Dzień dobry. Dzisiaj pozdrawiam Was z Nałęczowa, przepięknego miasteczka kurortu, które znajduje się w powiecie puławskim. Niewiele osób zdaje sobie sprawę, że ślady osadnictwa na tym terenie sięgają, uwaga, uwaga, ósmego dziewiątego wieku. Nałęczów jednak zaczął nazywać się Nałęczów dopiero w drugiej połowie osiemnastego wieku, kiedy tutejsze dobra wykupił Stanisław Małachowski i nazwał tę miejscowość od swojego herbu Nałęcz. W dziewiętnastym wieku z kolei przekonano się, że tutejsze wody mają właściwości lecznicze, zdrowotne i oczywiście uczyniono z tego miejsca wspaniałe sanatorium, kurort, które do dzisiaj bardzo chętnie odwiedzane jest przez rzesze Polaków, a także cudzoziemców. My jednak tutaj nie jesteśmy w celach sanacyjnych, nie mam zamiaru nikogo uzdrawiać. Natomiast jesteśmy tutaj dlatego, że właśnie z tych właściwości sanacyjnych korzystało wielu znanych pisarzy. Między innymi Bolesław Prus, Henryk Sienkiewicz czy Stefan Żeromski. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. W poprzednim odcinku nagrywanym w samym środku jesiennego lasu obiecałam Wam, że nie będę gołosłowna i omówię dzisiaj przykłady, które pojawiły się w informatorze maturalnym na rok dwa tysiące piętnasty. Wszakże wcale nie byłam zdziwiona, kiedy zobaczyłam przykładowe zadania, które się tam znajdowały. Dlaczego? Otóż od wielu, wielu lat wiadomo, że są pewne powieści, pewne książki, wiersze, pewni autorzy, którzy przez komisje układające zadania maturalne są szczególnie lubiani. Należy do nich z pewnością Bolesław Prus i jego czołowe arcydzieło Lalka. Jedną z rzeczy, której najbardziej żałuję w czasie swojej pracy w szkole, w liceum jako polonistka, jest to, że nie mam zbyt dużo czasu, aby przedstawiać życie prywatne pisarzy, których książki omawiam. A dowiedzielibyście się wielu ciekawych rzeczy, które pomogłyby Wam znacząco zrozumieć treści lektur. Na przykład, czy wiedzieliście, że Bolesław Prus, kiedy oświadczał się swojej żonie Oktawii, to uczynił to listownie i napisał, że jest dobrą partią, dlatego że niebawem podejmie pracę jako robotnik w fabryce? I faktycznie tak się stało, ale na nasze szczęście do historii przeszedł jako autor między innymi Lalki. Lalka była wydawana na początku w dzienniku, w Kurierze Codziennym, od roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego. Wydanie książkowe ukazało się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym. W tamtych czasach wydawanie powieści w odcinkach, które ukazywały się w gazetach codziennych, przypominało dzisiaj emisję naszych ulubionych seriali w telewizji. Wszyscy czekali na kolejny odcinek losów bohaterów Lalki Bolesława Prusa.
Ilu czytelników, tyle zdań na temat tytułu tej powieści. Jakkolwiek warto wspomnieć, że w liście do swoich przyjaciół, komentując ten tytuł, sam Bolesław Prus powiedział, że w żaden sposób nie dotyczy on bohaterki Izabeli Łęckiej. Tak naprawdę tytuł ten został nadany powieści przypadkiem. W pewnym sensie nawet dlatego, że Prus był wdzięczny za inspirację, jaką znalazł w jednym z artykułów prasowych. Co ciekawe, sam Bolesław Prus miał w planach nazwanie tej powieści jako powieść o trzech pokoleniach, bo przecież z pewnością uczyliście się, a jeśli nie, to będziecie podczas lekcji języka polskiego, że na dobrą sprawę powieść ta opisuje bohaterów z trzech różnych pokoleń, mających różne ideały, do których dążyli. Ale w informatorze maturalnym na rok dwa tysiące piętnasty wcale nie znaleźliśmy żadnego um, pytania, żadnej sugestii, żadnego tematu rozprawki, który odnosiłby się właśnie do tego pokolenia idealistów. Zaś rozprawka, którą zaproponowano, odnosiła się do tematu nieszczęśliwej miłości Stasia Wokulskiego. Pozwólcie, że przeczytam tytuł rozprawki, który proponuje informator. Czy w miłości lepiej słuchać głosu rozsądku, czy też oddać się namiętności? Rozważ problem i uzasadnij swoje stanowisko, odwołując się do podanego fragmentu Lalki oraz całego utworu Bolesława Prusa, a także innego tekstu kultury. Tutaj, przy tym temacie, chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, temat rozpoczyna się od partykuły czy. To oznacza, że temat jest tak zadany, aby problem w nim podany rozstrzygnąć albo na tak, albo na nie. Macie więc dwie możliwości. Albo napiszecie rozprawkę o tym, że lepiej słuchać głosu rozsądku, albo rozprawkę o tym, że w miłości lepiej kierować się namiętnością. Kolejna sprawa to użyte tam sformułowanie dotyczące tekstu kultury. Oznacza to, że wcale nie musicie odwoływać się do innej książki. Możecie na przykład przywołać jakiś film, albo rzeźbę, albo obraz, albo przedstawienie teatralne. Przedstawiona scena, fragment zasadniczo, to rozmowa pomiędzy Ignacym Rzeckim a Stanisławem Wokulskim. Ignacy Rzecki stara się przywołać rzeczowe argumenty, aby dowieść tego, że jego ukochany przyjaciel stracił rozum z powodu kobiety. Wyrzuca mu nadmierne wydatki, całkowicie nieprzemyślane decyzje finansowe, a Stach się broni i mówi, że ma prawo do szczęścia oraz oczywiście podaje argument, który podają wszyscy zakochani. Mniej więcej brzmi on tak: ale ty jej naprawdę nie znasz.
Tego dotyczy ta scena. Można powiedzieć, że chociaż wzięta z powieści Bolesława Prusa, to bardzo typowa dla wszystkich osób, które czują się w obowiązku bronić swojego prawa do uczuć. Kochani, od czego zacząć? W poprzednim odcinku, który możecie obejrzeć tutaj, wskazałam Wam, że istotne jest, aby w rozprawce, tej rozprawce na poziomie maturalnym, rozpocząć od czegoś takiego, co nazywa się rozważaniem ogólnym. Przyjrzyjmy się zatem propozycjom z informatora, przyjrzyjmy się tym kilku zdaniom, które służą jako wstęp. Kiedy już uczynicie rozważania ogólne, należałoby przejść do postawienia tezy w waszym wypracowaniu, w waszej rozprawce. Tak jak powiedziałam na samym początku, temat jest tak sformułowany, byście rozstrzygnęli rozsądek w małżeństwie czy prawdziwa, namiętna miłość. Moi drodzy, jak postawić tezę, zobaczycie w moim drugim odcinku, który znajdziecie tutaj. Zobaczmy zatem, jakie tezy, jak sformułowane tezy, zarówno w jednym i drugim przypadku, proponuje nam informator maturalny. No więc dobrze. Macie zatem przedstawione pierwsze wstępne rozważania, a także tezę, którą tutaj Wam zaprezentowałam. Teraz należałoby przejść do argumentacji. W przypadku, gdybyście zdecydowali, że jednak lepiej w miłości jest słuchać serca, uczuć i dać się ponieść emocjom, musicie wskazać, jakie treści w tym fragmencie świadczą o tym, że Wokulski jednak decyduje się w sposób sobie właściwy, decyduje na to, co dla niego najlepsze. Oczywiście wiemy, że ta jego miłość skończyła się tragicznie, ale przeżył coś, doświadczył czegoś. Izabela rozbudziła w nim namiętność, rozbudziła w nim duszę, bo inaczej zakończyłby życie jako kupiec, jako bogaty biznesmen, ale nie doświadczyłby nigdy tego, czym jest prawdziwa miłość. W tym akurat wypadku Wokulski jest nieco romantykiem, dlatego też w rozprawce, która broni jego praw do emocji i uczuć, podawane są takie przykłady, jak przykład Gustawa z czwartej części Dziadów i przykład Romea i Julii z dzieła Szekspira. Ci wszyscy bohaterowie dali się ponieść fali uczuć i namiętności i mimo tragicznego końca, mimo tego, że można by im zarzucić, iż ich wybór był nierozsądny, to żyli naprawdę. Doświadczyli pełni życia w chwili bycia z ukochaną osobą.
Natomiast co w przypadku, jeżeli zdecydujemy, że Wokulski jednak postępuje nierozsądnie? Też możemy wskazać bohaterów z Lalki, którzy kierują się rozsądkiem, bo myślą o swojej przyszłości. Taka jest na przykład jego ukochana, czyli Izabela Łęcka. Uczuciem, ale nie na początku, bo na początku był rozsądek i życzenie starszyzny, kieruje się przecież Zosia i Tadeusz z Pana Tadeusza, jak sugeruje nam oczywiście informator maturalny. Ja od siebie jeszcze dorzucę, że bardzo piękna miłość wykwitła z powodu przebywania ze sobą, posiadania wspólnych problemów, posiadania e, wspólnych e, do rozwiązania sytuacji w przypadku bohaterów powieści Marii Dąbrowskiej Noce i dnie. Kto czytał, ten wie. I moi drodzy, kiedy wymienicie już te wszystkie argumenty, nadejdzie pora na dokonanie podsumowania. W poprzednim moim odcinku, jeszcze raz spójrzcie na dół w róg, bo wyświetla się miejsce, w którym możecie go znaleźć. Mówiłam Wam, że podsumowanie rozprawki niekoniecznie, nawet nie powinno być powtórzeniem tego, co mówiliście, co pisaliście na początku swojej pracy przed przedstawieniem tezy. Posłuchajmy teraz, jakie podsumowanie proponuje informator maturalny do tego tematu. W pierwszym przypadku weźmy pod uwagę kwestię miłości, która oczywiście jest wybuchem namiętności. Postawy bohaterów powyższych utworów są przykładem na to, że miłość jest tak silną namiętnością, iż nie pozwala na działania racjonalne. Gdyby w miłości rozważyć racjonalnie każdy gest, zatraciłaby ona swoją moc. Rozsądek w miłości jest wręcz szkodliwy, bo tłumi uczucie i niszczy spontaniczność. Wymienione przykłady literackie pokazują, że warto w miłości poddać się uczuciu, nie zważać na rozum, choć często ten wybór wiąże się z ryzykiem cierpienia. I wersja podsumowania, w której jednak zdecydujecie, że rozum i rozsądek powinien dominować, a nie namiętność. Jeśli nawet doznawanie namiętności jest kuszące, to warto jednak dążyć do panowania nad sobą, aby nie zatracić się w uczuciach. W życiu powinniśmy kierować się zawsze rozsądkiem, również przy doborze partnera życiowego. Miłość oparta na racjonalnych przesłankach ma większe szanse być szczęśliwą i długotrwałą.
Konia z rzędem temu, który maturzysta w ten sposób będzie uważał. Bo jest to jeszcze człowiek młody i raczej jego doświadczenie życiowe wcale nie wskazuje na to, ażeby już wiedział, że miłość, która podyktowana jest rozsądkiem, jest znacznie bardziej trwała. Proszę Państwa, chyba mam gościa na nagraniu. A skoro już, jak widzicie, jesteśmy w przepięknym Nałęczowie i w bardzo ciekawym towarzystwie, to grzechem byłoby tego nie wykorzystać i nie zahaczyć w kwestii rozprawek o lektury, o książki pisane przez Stefana Żeromskiego. Aha, i takie małe wyjaśnienie jeszcze na koniec co do odcinka, który przed chwilą obejrzeliście, kochani. Operator celowo zwrócił się do Bolesława Prusa per Aleksander Alek. Bolesław Prus to przecież jego artystyczny pseudonim. Tak naprawdę nazywał się jak? No właśnie, macie rację. Aleksander Głowacki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś.